Zobaczcie, ze mną są wszystkie służby, które dbają w województwie o bezpieczeństwo. Jest nasza lubuska policja, są strażacy, jest inspekcja transportu drogowego, ratownictwo medyczne, żandarmeria wojskowa, Straż Graniczna. Wszystkich, których nie wymieniłem, to zobaczycie później w trakcie tych pokazów, które wam zaprezentują. I chcą wam dzisiaj powiedzieć o tym, jak radośnie się bawić, ale tak, żeby bezpiecznie wrócić później do szkoły, żeby rodzice nie musieli się martwić o wasze bezpieczeństwo.